Zwiedzamy pierwsze miejsce. Eee, zaraz po przylocie nie mieliśmy żadnego odpoczynku, ale emocje są duże. Eee, jest to grobowiec pana, którego oczywiście nie, nie pamiętam nazwy, tutaj podam nazwę. Już jestem pod wielkim wrażeniem, zaraz zobaczycie dlaczego.
Podobno Taj Mahal było wzorowane na tym grobowcu. No jest sztos.
छोटा राउंड है रे ओए, समझ लिया।
Bardzo mi się to podoba. Jest to najstarszy e, meczet, ale z bardzo silnymi wpływami hinduistycznymi. No generalnie dzisiejszy dzień naprawdę ma wielki, wielki plus. Nie wiem, czy to się nagra z głosem, ale naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mi się to podoba. Pogoda też jest super. Mamy, nie wiem, no, według prognoz trzydzieści stopni, ale tak trzydzieści nie jest odczuwalne, troszeczkę mniej. Naprawdę, pomimo zmęczenia, nie spaliśmy całą noc. Prosto z samolotu ruszyliśmy na zwiedzanie. Naprawdę bardzo, bardzo owocny dzień. No moi drodzy, pierwszy hotel w Delhi. Tak na szybko pokażę, bo jestem okropnie zmęczona. Powiem wam, że całkiem zacnie. Co, co, co tu dużo więcej do szczęścia, wręcz bardzo zacnie. Woda jest, e, telewizor <laughs> jest, zobaczymy może jakiś Bollywood. E, zestaw do parzenia kawy, herbaty. Nie, no naprawdę sztos. Jak na Indie spodziewałam się naprawdę, wiecie, dużo gorszych warunków. Łazieneczka, wszystko gra. To ja po całym dniu, a raczej po nieprzespanej nocy. Nie, naprawdę uważam, że całkiem, całkiem spoko. Ja dopłacałam do tego, żeby mieć sama pokój. Już trochę za stara jestem, żeby się w kolonie bawić. Dlatego tak, tak wygląda cały pokój dla mnie.
Drugi wieczór, drugi hotel, jeszcze fajniejszy niż poprzedni, więc naprawdę na indyjskie hotele nie ma co narzekać. Bardzo przestronne. Znów jest do zaparzania kawy, herbaty i łazieneczka. No mówię, ładniejszy chyba niż jeszcze wczoraj. Bardzo, bardzo mnie się podoba. Naprawdę, no jak spodziewałam się jadąc do Indii, że będzie gorszy standard, więc nie jest tak źle.